Cześć! Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj pierwsza paczka z duńskiego sklepu. Muszę wam pokazać, jak to wygląda. Taka dziurka. Jesteśmy u mnie w pracy. Mój kolega Lukas mi pomaga. To sobie rzucimy. Fajnie roślinki zapakowane. Co, co dokładnie kupiłem, wam jeszcze później przy, przy okazji pokażę. Tropical Soil. Trochę pokarmów dla ryb, bo mi się pokończyły. A z tej linii jeszcze nie miałem. Znaczy trochę tetry miałem, ale, ale tego nie miałem. I teraz najważniejsza rzecz. Nowe lampy do trzysetki. Masse penge. Dwie lampeczki. Tu macie cenę w duńskich koronach za jedną sztukę. Długo się zastanawiałem nad kupnem lampy, ale kolega mi doradził i zobaczymy, jak to świeci. Niedługo, mam nadzieję, przetestuję. Dwie lampy Chihiros dwójka W R G B e, z sterowaniem przez aplikację. One pasują na zbiorniki sześćdziesiąt osiemdziesiąt, więc mam nadzieję, u mnie są dwie wyspy, mam nadzieję, że to będzie pasowało. Tu są śrubki zapewne, nóżki. Jeszcze jest coś takiego. Tutaj będą chyba nóżki. Nie, to jest zasilacz. To tyle na dzisiaj. Taki krótki film, update z pracy. Trzymajcie się, cześć.